Dlaczego warto wybrać platformę Glocka na początek? Jest ona najbardziej przetestowana, bo funkcjonuje już od wielu, wielu lat i dostęp części zamiennych oraz akcesoriów jest wręcz nieograniczony i dostępny. Jeśli zepsuje nam się sprężyna od spustu, od iglicy, oporopowrotna, to w zasadzie w każdym sklepie z bronią znajdziemy jakieś części zamienne. Gdzie przy niektórych konstrukcjach, takich jak Beretta na przykład albo Smith and Wesson, dostęp do tych części nie jest tak popularny. Jeśli chodzi o dostępność akcesoriów typu kabury, jest tego cała masa na rynku i możemy na AliExpress znaleźć kaburę za czterdzieści złotych. Co więcej, tyle osób strzela z Glocka, że jeśli cokolwiek Wam się stanie z tym pistoletem, na jakikolwiek forum wejdziecie, znajdziecie rozwiązanie swoich problemów. Jakikolwiek problem będziecie z nim mieli, to ktoś zna na nie rozwiązanie. Więc kupując coś na platformie Glocka jako pierwszy pistolet, w zasadzie macie pewność tego, że znajdziecie akcesoria, znajdziecie części zamienne i znajdziecie masę osób, które będą w stanie Was poinstruować, jeśli chodzi o wymianę części bądź poprawną obsługę tej broni.